W tym filmie pokażemy, jak korzystać z funkcji Catch-Up i Restart TV. Dzięki nim możesz obejrzeć trwające programy od początku lub programy zakończone do 7 dni po ich emisji. W pierwszej kolejności zaprezentujemy funkcję Catch-Up TV. Dzięki niej możesz obejrzeć program do 7 dni po jego emisji. W celu odtworzenia programu w funkcji Catch-Up TV za pomocą strzałek na pilocie przejdź do znajdującej się w górnej części ekranu zakładki Program TV i zatwierdź wybór przyciskiem OK. Funkcja Catch-Up TV dostępna jest dla wybranych programów, które na pasku informacyjnym oznaczone są niebieską zawiniętą strzałką. Po przejściu do zakładki za pomocą strzałek na pilocie wybierz zakończony i odpowiednio oznakowany interesujący Cię program, a następnie naciśnij przycisk OK. Na dole ekranu pojawią się informacje o wybranym programie oraz dostępne opcje dodatkowe. Aby włączyć program, wybierz opcję Oglądaj i zatwierdź przyciskiem OK. Funkcję Catch-Up TV możesz uruchomić również z poziomu oglądanego kanału. W celu sprawdzenia dostępności funkcji na programie z poziomu oglądanego kanału naciskaj strzałkę w lewo na pilocie, co spowoduje pokazanie się wcześniej emitowanych programów. Gdy znajdziesz odpowiednio oznakowany, interesujący Cię program, zatwierdź wybór przyciskiem OK, co spowoduje jego uruchomienie. Kolejną funkcją jest Restart TV. Umożliwia ona obejrzenie od początku programów, które już się zaczęły, ale jeszcze nie zakończyły. Dzięki tej funkcji nie musisz obawiać się spóźnienia na ulubiony program. Funkcja Restart TV dostępna jest dla wybranych programów. Funkcję Restart TV możemy uruchomić z poziomu oglądanego kanału. W celu sprawdzenia dostępności funkcji na programie z poziomu oglądanego kanału naciśnij przycisk OK na pilocie, co spowoduje wyświetlenie dostępnych opcji dodatkowych. Jeżeli wśród opcji wyświetli się Oglądaj od początku, wybierz ją i zatwierdź przyciskiem OK. Spowoduje to uruchomienie obecnie emitowanego programu od początku. Mamy nadzieję, że ten film okazał się pomocny w zapoznaniu się z funkcją Catch-Up i Restart TV. Życzymy miłego użytkowania.